Hej, witajcie w kolejnym odcinku szóstej trzydzieści. Moi drodzy, była przerwa, były walki w Lidlu, ale nie karpie, a torebki. I właśnie ten temat dzisiaj sobie omówimy. Mam już pianki, tak jak widzicie, więc ze spokojem mogę sobie oddalić ten mikrofon, który jak widzicie jest sobie odsunięty ode mnie i witam was bardzo serdecznie. Chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę, jeżeli temat wam się spodoba. Tak więc ruszajmy. Walka o karpia, torebki czy jakiekolwiek rzeczy w Lidlu albo w Biedronce zawsze jest hitem i zawsze znajdzie się ktoś w internecie, który to wrzuci, bo nagrał to specjalnie, bo chciał sobie pocisnąć bekę. No i oczywiście znajdą się osoby, które będą coś takiego chciały oglądać, no bo przecież warto jest pośmiać się z ludzi, którzy czekają kilka godzin w kolejce tylko po to, żeby zgarnąć jakiś przedmiot. Te całe gonitwy pokazują, jaki jest słaby punkt naszego kraju, czyli niskie zarobki. No bo przecież, żeby iść do Lidla po torebkę, która jest na przecenie za dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych, a nazwa tej torebki to Witchen, i nie, to nie jest reklama, po prostu tak one się nazywają, oryginalnie kosztują chyba około sześćset do ośmiuset złotych. Więc można powiedzieć, że jest to nawet opłacalne. Aczkolwiek wyobraźcie sobie teraz osobę, która przychodzi do takiego Lidla i zastaje taką sytuację. No właśnie, słychać tam sformułowanie, że kurde, już nic nie ma? I teraz tak, czekasz kilka godzin w kolejce, otwierają ci Lidla, biegniesz, suniesz tam, fruniesz normalnie do tych regałów, patrzysz, a tam pusty koszyk. Kurde, już nie ma. Będzie trzeba poczekać na karpia do grudnia.
Przykre jest to, że ludzie sami z siebie się śmieją, bo przecież tak naprawdę każdego z nas to prędzej czy później dotknie. No bo to już nie tyczy tylko się Lidla, ale także nawet promocji w internecie, bo przecież doskonale wiemy, że czekamy na moment, w którym możemy kupić dany produkt, byleby był najtaniej jak się tylko da. Więc nie śmiejcie się z tych osób, które czekają w Lidlu na daną torebkę czy karpia, bo tak naprawdę proces przygotowywania świąt jest naprawdę drogi i nie uderzam tutaj do żadnej osoby, która się śmieje, bardziej uderzam do świadomości ludzkiej, żebyście troszkę bardziej ogarnęli to, że niektórym w życiu jest ciężej i nawet jeżeli wasi rodzice mają lepiej, mają pieniądze, to nie, nie znaczy, że u każdego tak jest, więc wcale nie do końca trzeba szydzić z tych osób, które biegają po torebki w Lidlu. A najgorsze w sumie jest to, że wierzycie w te wszystkie konkursy na Facebooku, na przykład w iPhony bez folii, które za darmo zostają rozdane, albo jakiekolwiek inne konkursy, które są no stricte dziwnie zrobione i niekoniecznie trzeba je, w nie wierzyć. A wy w to wierzycie. To już chyba lepiej jest, jest iść do tego Lidla, poczekać w tej kolejce i wziąć tą torebkę, która jest namacalna i rzeczywista, niż rzeczywiście gdzieś tam na Facebooku, na Facebooku czekać, że hmm, być może te rzeczy, które niby są za darmo, do was przyjdą. Osobiście polecam te promocje w Biedronce, z tego względu, że można zgarnąć sobie tam czasem fajne gierki i, i takiego różnego rodzaju fajne gadżety, które niekoniecznie muszą być drogie, bo na przykład gra, która oryginalnie kosztuje kilkanaście czy kilkadziesiąt złotych za o wiele niższą cenę, jest chyba lepszym rozwiązaniem niż wydawanie kasy na Gabena na Steamie. I nie, to nie jest reklama. Tymczasem czekam na wasze komentarze, co wy sądzicie na temat tej całej sprawy z Lidlem, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście klikajcie subskrybuj, bo im więcej wam jest, tym jest mi milej na serduszku. Ja wam życzę miłej środy i do zobaczenia w piątek w szóstej trzydzieści, chyba że znajdzie się jakiś hot temat, żeby nagrać już w czwartek, czyli jutro. A, jeszcze byłbym zapomniał. Odwiedzajcie mojego Facebooka, Instagrama i Snapchata, a wszystko to znajdziecie w opisie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!